Biblia na każdy dzień, Ewangelia według świętego Jana, 7 rozdział. Wczoraj miałem powiedzieć o nieco dłuższym fragmencie, ale wczoraj zatrzymałem się tylko na jednym wersecie. To był 7 rozdział, wers 1. Przedwczoraj, czyli 11 października, był odcinek, który jest pewnym wstępem do 7 i 8 rozdziału. Jeżeli ktoś z Was jeszcze go nie słuchał, to zachęcam. On nakreśla tło historyczne i kulturowe do tych dwóch rozdziałów, do wydarzeń, o których czytamy w tych dwóch rozdziałach. Wrócę więc dzisiaj do kolejnych wersetów z tego fragmentu. Przeczytam ponownie wersety od 1 do 6. I potem chodził Jezus po Galilei, bo nie chciał chodzić po Judei, dlatego że Żydzi usiłowali go zabić. A było blisko święto żydowskie, święto namiotów. Powiedzieli więc do niego jego bracia: odejdź stąd i idź do Judei, żeby i twoi uczniowie zobaczyli dzieła, które ty czynisz. Nikt bowiem nie czyni nic w ukryciu, lecz sam stara się być publicznie znany. Jeśli takie rzeczy czynisz, pokaż się światu. Bo nawet jego bracia nie wierzyli w niego. Jezus więc powiedział im: mój czas jeszcze nie nadszedł, ale wasz czas jest zawsze odpowiedni. Tutaj przerwę i postaram się kilka zdań powiedzieć o tych paru wersetach. Wczoraj mówiłem o tym, że Jezus nie chodził po Judei, ale chodził po Galilei. Dziś zaczynamy od wersetu drugiego. A było blisko święto żydowskie, święto namiotów. Święto nazywane też świętem Sukot. Opis tego święta mamy w Księdze Kapłańskiej w 23 rozdziale, w Księdze Powtórzonego Prawa w 16 rozdziale i w Księdze Nehemiasza w 8 rozdziale od 14 wersetu. To jest ważne, to święto jest jednym z trzech świąt, gdzie każdy Izraelita miał stawić się przed obliczem Boga w świątyni. Bardzo ważne, abyśmy pamiętali, że świątynia w czasach Izraela była jedna.
Od czasu przeniesienia przybytku do Jerozolimy świątynia była jedna i była w Jerozolimie. Dzisiaj niektórzy mówią, że kościoły rzymskokatolickie są świątyniami i są odpowiednikiem tej rzymskiej. Uważam, że nie jest to poprawne biblijnie, ponieważ ta świątynia w Jerozolimie była tylko jedna. Oczywiście były synagogi, ale synagogi były domami modlitw i nikt z Żydów nawet nie myślał, że w synagogach może przebywać obecność Boża, Szekina. O tym też mówiłem trochę we wstępie, który został opublikowany 11 października. Ale wróćmy do tego tekstu. Apostoł Jan mówi nam wyraźnie, że to, co będzie teraz opisywał, działo się podczas święta namiotów. 7 i 8 rozdział to jest to samo święto, święto namiotów. Widzimy, jego bracia mówią do niego: odejdź stąd i idź do Judei. Dają też takie świadectwo: nikt bowiem nie czyni nic w ukryciu, lecz sam stara się być znany. Jeśli to czynisz, pokaż się światu. Bracia Pana Jezusa mówią: powinieneś być sławny, jeżeli jesteś tym, za kogo się podajesz. Wszyscy ludzie chwalą się sobą. I widzimy, że dzisiaj dzieje się to samo. Ego ludzkie jest bardzo przebiegłe i często nasze ego jest bardzo pyszne. Chce się chwalić, chce pokazywać siebie, chce, aby inni nam klaskali, aby inni nas lubili, aby inni nas chwalili. Ale zachowanie naszego Pana jest zupełnie inne. Jeżeli popatrzymy choćby na Ewangelię Jana, to Pan Jezus często wspomina: moje życie nie ma wielkiego znaczenia, zależy mi na chwale Ojca. I uczy nas tego Pan Jezus. Każdy chrześcijanin, który chce iść za Nim, powinien mieć takie samo zrozumienie, taki sam cel w życiu. Nasze życie nie ma znaczenia. Znaczenie ma tylko to, czy Bóg otrzymuje należną mu chwałę od ludzi. To jest bardzo ciekawe, bo w wersecie 5 czytamy, że jego bracia nie wierzyli w niego. Jest dokładnie takie zdanie, bo nawet jego bracia nie wierzyli w niego. To jest też ciekawe, bo było proroctwo na ten temat. Mało ludzi chyba wie, że proroctwo na temat tej sytuacji właśnie znajduje się w Psalmie 69, wersecie 8.
Od pewnego czasu istnieje pewien spór na temat braci Pana Jezusa. I od razu, kiedy zaczynamy taki spór, powinniśmy przypomnieć sobie różne fragmenty, w których jest to opisane. Możemy wziąć na przykład Ewangelię Mateusza, 13 rozdział, 55 wers, gdzie czytamy: ludzie krzyczeli, czyż nie jest to syn cieśli? Czy jego matce nie jest na imię Maria, a jego bracia to Jakub, Józef, Szymon i Juda, a jego siostry czy wszystkie nie są wśród nas? Widzimy, że kilka razy w Ewangeliach pojawia się określenie braci Pana Jezusa. Jest tam greckie słowo adelfos, które może oznaczać albo braci w Chrystusie, czyli ludzi nowozrodzonych, albo braci rodzonych. Dalekie, bardzo dalekie znaczenie tego słowa adelfos może oznaczać kuzynów. Choć jeżeli prześledzicie uważnie, kiedy jest ono używane, w jakich konsekwencjach, widzimy, że zwykle w Ewangeliach dotyczy rodzonych braci. Czytamy, że Piotr i brat jego Andrzej, jest użyte słowo adelfos. Czytamy, że Jan i brat jego Jakub, adelfos. I nie chciałbym tutaj przesądzać tej sprawy, bo bibliści mają różne zdania na ten temat, czy to byli faktycznie bracia Pana Jezusa, czy może to byli bracia, czyli dzieci Józefa z poprzedniego małżeństwa, chociaż na to nie ma kompletnie żadnych dowodów w Słowie Bożym, że Józef miał wcześniej żonę. Myślę, że nie jest to ważne, ale z drugiej strony ważne jest to, abyśmy mieli świadomość, że takie fragmenty w Biblii istnieją. I widzimy tu, że ewangelista Jan napisał: nawet jego bracia nie wierzą w niego, nawet jego bracia nie wierzyli w niego. I może to się wydawać zaskakujące, kiedy się zastanowimy nad tym, myślimy o ludziach wierzących i o ludziach niewierzących, to jeżeli bracia Jezusa nie wierzyli w Niego, ludzie, którzy byli najbliżej Niego, którzy żyli z Nim, słyszeli Go na co dzień, widzieli, powinni widzieć tą różnicę, że to jest człowiek, który żyje zupełnie inaczej, ale nie wierzyli. To tylko potwierdza tą naukę biblijną o totalnej deprawacji, o totalnym zepsuciu człowieka. Każdy człowiek, który się rodzi, jest zły.
Nie szuka Boga, nie chce Go szukać, chce żyć dla własnej przyjemności. I to podkreślam jeszcze, to powinno wywyższać też Boga, bo Bóg w swoim miłosierdziu podejmuje decyzję, że wzbudza ludzi ze śmierci do grzechu. Czytaliśmy w poprzednim rozdziale, w 6 rozdziale Jana, w 44 wersecie: nikt nie może przyjść do mnie, jeśli nie pociągnie go Ojciec. Pan Jezus wydał takie świadectwo, że nikt sam z siebie nie może przyjść do Niego. Musi go pociągnąć Jego Ojciec. Pamiętajmy o tym i nie obwiniajmy się, kiedy nasi bliscy nie chcą wierzyć temu, co głosimy. Wołajmy do Boga. Wołajmy do Boga, aby On się zlitował. Nie obwiniajmy się, kiedy wszystkie nasze sposoby zawodzą, kiedy próbujemy przekazać Ewangelię naszym dzieciom, a oni wręcz odrzucają nas i wszystko, czym my żyjemy. Trwajmy w Chrystusie. On wśród rodziny był sam, nie był rozumiany. Nic nie wskazuje na to, aby któryś z braci był jego jakąś bratnią duszą. Raczej widzimy, że był niezrozumiany kompletnie. Jeżeli on cierpiał, to będzie wiedział, jak to jest, kiedy my cierpimy, kiedy będziemy wołać do niego. Ponieważ on był samotny, on też zrozumie naszą samotność. Wołajmy dlatego do naszego Pana Jezusa Chrystusa, wołajmy: Panie, ulituj się nad nimi, Panie, pomóż mi w ciężkich chwilach, Panie, wzmocnij mnie. Panie, pokaż mi, jak żyć, jak żyć dla Twojej chwały, Panie. Amen.